Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu prawie dwa miliardy złotych z Unii Europejskiej na rozwój Mazowsza jeszcze w tym roku. Lotnisko w Modlinie dostanie siedem i pół miliona złotych pożyczki od samorządu województwa. Puste przejazdy karetek i nieuzasadnione wezwania. Z takim problemem mierzy się warszawskie pogotowie ratunkowe. Pod koniec marca ruszyły pierwsze konkursy o dofinansowanie z Unii Europejskiej w ramach Funduszy Europejskich dla Mazowsza na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. To aż dziesięć miliardów złotych.
W tym roku zostaną ogłoszone w sumie aż czterdzieści dwa konkursy i nabory, których wartość przekroczy jeden i siedem miliarda złotych.
W tym roku ruszamy już z nową edycją, z nową perspektywą środków unijnych. Pierwsze konkursy ogłaszamy już teraz i chcę powiedzieć, że jest to wielka szansa znów dla Mazowsza, bo tym razem dziesięć miliardów złotych, ale szczególnie ten subregion siedlecko-ostrołęcki, który znajduje się w NUTS-ie drugim, a więc w tym NUTS-ie, dla których, dla którego wsparcie jest gigantyczne.
Oczywiście wszyscy doskonale wiemy, że subregion siedlecki w tym okresie programowania bardzo ładnie sięgał po środki unijne. Ja jestem przekonana, że również w tym okresie nowym programowania również będzie tak aktywnie sięgał subregion siedlecki po środki.
O unijne wsparcie mogą ubiegać się między innymi przedsiębiorcy, samorządy, organizacje społeczne czy powiatowe urzędy pracy z całego Mazowsza. Pierwsze konkursy wystartowały. Od trzydziestego pierwszego marca można składać wnioski o dofinansowanie zakupu średnich i ciężkich samochodów ratowniczo-gaśniczych dla ochotniczych straży pożarnych. Konkurs trwa do dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W puli czeka ponad siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku samorządy będą mogły ubiegać się także o fundusze na budowę lub modernizację oczyszczalni ścieków oraz rozwój sieci kanalizacyjnych wraz z oddzieloną kanalizacją deszczową. Zarezerwowane na te cel środki to blisko dziewięćdziesiąt milionów złotych. Właśnie dzięki unijnym funduszom liceum imienia Hetmana Stanisława Żółkiewskiego w Siedlcach zostało rozbudowane i doposażone, a zarząd placówki będzie zabiegać o kolejne środki.
Miasto skorzysta też z tego i sięgniemy razem wspólnie do tych funduszy, pobudujemy piękny obiekt sportowy, który już pozwoli w całości e, kształcić i ducha, i, i ciało, więc zadbamy o wszechstronny rozwój młodego pokolenia.
Dzięki środkom z Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego udało się zrealizować w sumie cztery tysiące osiemset czterdzieści jeden projektów dofinansowanych kwotą ponad pięć i pół miliarda złotych. Środki, o które można się ubiegać obecnie w ramach funduszy europejskich dla Mazowsza na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego to aż dziesięć miliardów złotych.
To jest wsparcie dla mieszkańców, dla przedsiębiorców, dla edukacji, dla tych, którzy szukają wsparcia, jeśli chodzi o zatrudnienie. Więc mam pewność, że ta nowa perspektywa da nam wszystkim duży skok, jeśli chodzi o rozwój.
Od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzone są rozmowy na temat modernizacji i rozbudowy mazowieckiego portu lotniczego Warszawa-Modlin. Dzięki pożyczce udzielonej przez samorząd województwa mazowieckiego dalszy rozwój lotniska wreszcie jest możliwy.
Tej pożyczki udzielamy w sumie jako dwaj wspólnicy, czyli województwo mazowieckie i przedsiębiorstwo Porty Lotnicze, piętnastu milionów złotych, z czego oczywiście połowa to jest siedem i pół miliona, są to pieniądze samorządu województwa. Są to pieniądze pożyczane, nie darowane.
W ramach tej kwoty wykonanych zostanie wiele prac, takich jak wymiana świateł na pasie startowym, modernizacja drogi kołowania A dwa oraz inne udogodnienia poprawiające standard lotniska.
Właściwie to jest, można powiedzieć, nie tylko remont, to jest inwestycja, bo tam będzie odwodnienie, tam będzie kompletnie nowa infrastruktura, jeśli chodzi o nawierzchnie lotniskowe. Liczymy, że w najbliższych latach do dwudziestego piątego roku uda nam się roz-, rozbudować terminal o gate'y non-Schengen oraz wybudować trzy nowe miejsca postojowe, które są po lewej stronie od terminala, które także pozwalają pasażerom na dojście pieszo.
Radni Mazowsza upatrują w modernizacji lotniska również możliwość rozwoju regionu.
To lotnisko to olbrzymi potencjał. I lokalny, gospodarczy, to olbrzymi potencjał także w nowych miejscach pracy. To kolejna szansa na to, żeby mieszkańcy powiatu legionowskiego, nowodworskiego i okolicznych miejscowości znaleźli tam nowe miejsca pracy.
Mazowiecki Port Lotniczy Warszawa-Modlin powinien spłacić pożyczkę do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Puste przejazdy i nieuzasadnione wezwania to coraz częstsze i niepokojące zjawiska, z jakimi zmaga się Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans w Warszawie.
Od wybuchu pandemii stołeczne pogotowie ratunkowe każdego roku bije kolejne rekordy. W rejonie zamieszkiwanym przez około trzy miliony osób tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ambulanse wyjechały do pacjentów ponad ćwierć miliona razy, pokonując w sumie odległość równą stu okrążeniom Ziemi. To spore wyzwanie logistyczne, a puste przejazdy to duże obciążenie.
Niestety obserwujemy rosnącą liczbę, ale to obserwujemy od przejęcia dyspozytorni medycznej Z naszej stacji do Urzędu Wojewódzkiego, kiedy zadysponowany zespół ratownictwa medycznego trafia na miejsce zdarzenia, okazuje się, że z różnych powodów, czy, czy błędnie zebranego wywiadu, czy innych tego typu zdarzeń, pacjenta tam nie ma. I o ile takich wyjazdów w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieliśmy jedenaście tysięcy, o, te, o tyle teraz mamy ich dwanaście i pół tysiąca.
Ta olbrzymia liczba nietrafionych wyjazdów, to jest kilkanaście tysięcy karetek, które zostały źle dyslokowane i kilkanaście tysięcy karetek, które zostały zawrócone przez dyspozytorów z Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego czy pracujących na zlecenie Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego. To jest kilkanaście tysięcy karetek, czyli łącznie trzydzieści tysięcy, które mogły trafić w tym czasie do potrzebujących, którzy na karetkę oczekiwali.
Samorząd województwa mazowieckiego obawia się konsekwencji, jakie może przynieść ustawa mająca wejść w życie w styczniu przyszłego roku, która nakazuje zmniejszenie obszaru działalności warszawskiego Meditransu. Wówczas mieszkańcy Otwocka, Radzymina, Tłuszcza i Legionowa będą musieli oczekiwać na przyjazd pogotowia aż z Siedlec.
Te y, y, powiaty, czy dwa powiaty i część trzeciego, zostanie przekierowana zupełnie nie wiadomo po co do dyspozytorni siedleckiej. Naprawdę prosimy o roztropność i rozsądek. Zamiast sztucznie przesuwać obowiązki i zadania, to w naszej ocenie przede wszystkim trzeba wzmocnić dyspozytornię warszawską, bo tych ludzi w proporcji do ilości mieszkańców jest po prostu za mało.
Pogotowie cały czas się rozwija. W ciągu ostatnich trzech lat wymieniło aż sześćdziesiąt z osiemdziesięciu ambulansów. Może też liczyć na wsparcie. Tylko w ramach unijnego programu covidowego samorząd Mazowsza zakupił aż dziewięćdziesiąt jeden karetek, z czego dwadzieścia pięć trafiło właśnie do warszawskiego Meditransu.
Kolejna inwestycja drogowa w powiecie otwockim. Samorząd Mazowsza przeznaczył blisko półtora miliona złotych na budowę ronda przy skrzyżowaniu ulicy Reguckiej, Świętego Kazimierza i Rękosa w gminie Celestynów.
Pomocniczość polega na tym, że jeżeli jakaś wspólnota nie jest w stanie rozwiązać pewnego problemu, to kategoria wyższa samorządu przychodzi tutaj z pomocą i tak się stało w tej sprawie. I tutaj wspólnym wysiłkiem za kwotę blisko półtora miliona złotych udaje się otworzyć to rondo i jest to na pewno bardzo ważny element poprawienia bezpieczeństwa ruchu drogowego tu w pobliskiej szkole, urzędu gminy. Więc miejsce jest naprawdę ważne i bardzo serdecznie gratuluję wszystkim, że udało się to zbudować.
Rondo, praktycznie rzecz biorąc, to nie tylko jest ten, to miejsce, w którym się krzyżują drogi, ale przede wszystkim to jest to miejsce, w którym mamy do czynienia z pewną symboliką. Chodzi o pewne symbole jak jedność, współpraca i połączenie. I to jest znakomite miejsce Ta inwestycja jest takim znakomitym przykładem do tego, żeby podkreślić właśnie tą wagę tej współpracy kilku samorządów.
Dzisiaj to jest święto dla gminy Celestynów, bo oddane zostaje do użytku nowe rondo, które tak naprawdę jest już rondem sprawdzonym, bo ruch po nim odbywa się czas jakiś, ale widzimy, że znacznie ułatwiło dojazdy w gminie Celestynów, więc wiemy, że było bardzo potrzebne. Bardzo się z tego cieszy samorząd lokalny. Ja również się bardzo cieszę, że ta nowa inwestycja jest oddana mieszkańcom, co bardzo usprawni ruch, ale przyczyni się też do większego bezpieczeństwa.
Środki przeznaczone na przebudowę skrzyżowania w całości pochodzą z budżetu samorządu województwa mazowieckiego.
Centrum Nauki Kopernik zyskało nowe miejsce do prac badawczo-rozwojowych, czyli pracownię przewrotu kopernikańskiego służącą edukacji i komunikacji naukowej nowej generacji.
W budowie placówki pomogły środki unijne przekazane przez samorząd województwa.
Bardzo się cieszę, że są tutaj pieniądze z naszego programu regionalnego, czyli pieniądze z Unii Europejskiej. Inwestycja duża, około pięćdziesiąt milionów złotych, blisko siedemnaście pochodzi z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Inwestycję wsparła również stolica.
Bardzo się cieszę, że samorząd jak zwykle w tych trudnych czasach staje na wysokości zadania i inwestuje w takie miejsca jak to. Przy okazji jeszcze raz tutaj będą powstawały przeróżnego rodzaju rozwiązania, które właśnie będą służyły potrzebom edukacyjnym, więc współpraca z młodym pokoleniem, na którym, na której nam tak bardzo zależy.
Przyjazna dla środowiska czterokondygnacyjna pracownia przewrotu kopernikańskiego o powierzchni około sześciu tysięcy metrów kwadratowych wyposażona została w półtora tysiąca innowacyjnych sprzętów mających odpowiadać na współczesne problemy edukacji.
Tutaj w P P K będziemy starali się na te potrzeby odpowiadać w bardzo konkretny sposób. Nie tylko prowadząc badania, ale także tworząc rozwiązania, które mogą być praktycznie wykorzystane, tworząc scenariusze lekcji, tworząc pomoce dydaktyczne, zestawy, które służą wyposażeniu laboratoriów, tworząc eksponaty do naszego centrum, tworząc rzeczy internetowe, aplikacje, platformy internetowe, czyli wszystkie narzędzia, które mogą w rzeczywistości zmienić edukację. Chcemy, żeby nauczanie było także adekwatne, aktualne i ważne co do treści.
Jak podkreśla marszałek województwa Adam Struzik, Mazowsze jest regionem, który ma największy potencjał naukowo-badawczy. Tworzenie takich miejsc badawczo-rozwojowych może w znacznym stopniu wpłynąć na postrzeganie Polski na europejskim rynku pracy.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.